Modułowy system budownictwa mieszkaniowego Pekabex opiera się na montażu gotowych elementów wysokiej jakości. We współpracy klientów z działem projektowym w fabryce powstają konstrukcje obiektów szytych na miarę, dzięki którym inwestycje są oddawane do użytku w bardzo krótkim czasie, wyróżniają się wysoką izolacyjnością akustyczną i cieplną. Wprowadzenie najnowszej gamy produktów, jakimi są podwójne ściany, balkony, schody i stropy typu filigran, daje branży budowlanej zupełnie nowe możliwości. Ich najważniejsze cechy to niewielki ciężar, eliminacja szalowania, brak konieczności tynkowania, dowolny kształt i swoboda w umieszczaniu otworów drzwiowych, okiennych i instalacyjnych. Wymiary podwójnych ścian typu filigran i ścian z izolacją mogą wynosić nawet do 10 metrów długości i 3,6 metra wysokości. Grubość ścian waha się od 180 do 400 mm. Oprócz budownictwa mieszkaniowego, ściany z podwójnego filigranu są doskonałym rozwiązaniem dla budownictwa inżynieryjnego, parkingów podziemnych, jako ściany oporowe, ściany wykopu, zasieki czy podczas budowy przy granicy już istniejącego budynku. Stwórz z nami swój własny produkt modułowy.